Tomasz Misiak, zapraszam bardzo serdecznie na dzisiejszą rozmowę. Spóźnieni, ale jesteśmy, jak to było ładnie powiedziane po portugalsku. sześćdziesiąt minut spóźnienia zdarza się nawet najlepszym, nawet podczas wakacji. Paweł Skibiński, przewodniczący Młodzieżowej Rady Miasta, jest dzisiaj naszym gościem.
Witam serdecznie.
Takich miałeś trochę numerów dzisiaj od samego rana, taki czarny poniedziałek.
Tak, wszyscy mają taki dzień w życiu, który uważają za najgorszy i chyba właśnie mi się taki przytrafił dzisiaj.
Właśnie zacząłem się momentalnie zastanawiać, kiedy jest ten dzień, który określa się najgorszym dniem w roku. Jest jakiś specjalny algorytm, który, który określa, że jest taki dzień statystycznie, ale to na pewno, na pewno nie jest dzisiaj. Trochę rzeczy ci się połamało, trochę się popsuło, ale dojechałeś. Porozmawiamy sobie, Paweł, przede wszystkim o tym i teraz już absolutnie e, poważnie, co ogłosiliście miastu i światu. Rzecz dotycząca tego, co ma się wydarzyć za czas jakiś, ewentualnie może się wydarzyć. Na skwerze przy amfiteatrze okazuje się, że młodzi ludzie mówią tak, chcielibyśmy, aby powstało tam lodowisko, wrotkarnia.
Mm, tak jest. Zresztą oni powiedzieli już to w marcu, aczkolwiek nie wiem, czemu jakoś nie starano się zauważyć tego, co powiedzieli młodzi.
Ja rozmawiałem z twoimi kolegami z Młodzieżowej Rady Miasta tutaj i rozmawialiśmy o tym, że rzeczywiście tak było.
Mhm.
Przecież były warsztaty robione, tak?
Dokładnie, tak, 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 tak.
Robiliście konsultacje w, w, w budowlance.
Mhm. Dokładnie. I to jakoś bez większego echa nie przeszło. Tak naprawdę nieliczne media o tym powiedziały. A większość mediów upierała się, że, że mieszkańcy są przeciwko budowie tam jakiej, jakiejkolwiek budowli, tak? I to było trochę krzywdzące też szczególnie właśnie dla nas, młodych osób, ale też dla innych mieszkańców, bo nie ukrywajmy, że to nie jest tak, że wszyscy mieszkańcy są przeciwko wrotkarni. Cały czas powtarzano jakoś tak schematycznie to to, że jednak wszyscy są przeciwko.
Ja się zastanawiam, które słowo jest lepsze. Czy jednak mówić, że lodowisko, czy wrotkarnia? Wiemy, że to ma być obiekt no, wielofunkcyjny, tak?
Mhm.
Czyli, czyli zimą lodowisko, latem wrotkarnia, ale takie mam wrażenie, że wrotkarnia można ją tak bardzo lekceważąco potraktować. Ach, tam jakaś wrotkarnia.
No tak, znaczy my też mamy, my w ogóle nie chcemy, żeby to też było nazywane do końca wrotkarnią czy, czy lodowiskiem, bo my też w dokumentacji oficjalnej, jaka została sporządzona po tych konsultacjach, nazywamy to kompleksem, bo tam z tego, co, co sobie wymarzyli młodzi ludzie, to, to, tam to będzie miało bardzo dużo funkcji, gdyby to powstało w taki sposób, jak my byśmy tego chcieli, bo my przede wszystkim chcemy, żeby tam była świetlica, jakaś kawiarnia, tak? Chcemy, żeby tam, żeby to było zadaszone trawą, żeby, żeby tam ludzie mogli sobie rozłożyć koc i tam leżeć. Też młodzi ludzie mówią, że w Zielonej Górze brakuje miejsc do street workoutu, mówią, że siłownie na trawce to nie jest zbyt trafiony pomysł, bo tym tak naprawdę w sumie tylko emeryci się jakoś tak, tak, tak bardzo fascynują.
No one nawet z myślą o emerytach były, były instalowane, tak.
Dokładnie, to było raczej z myślą o emerytach, oni by chcieli czegoś takiego bardziej wymagającego, bardziej takiego, no dla nas, dla naszej grupy wiekowej i też powiedzieli, że fajnie, gdyby jakoś znaleźć miejsce na Błoniach Piastowskich do tego.
A jak to, a jak zestawić to, co słyszysz, to, co czytasz, to, co widzisz? Mamy grupę osób, która no bardzo wyraźnie twierdzi, że powinniśmy bronić tego ostatniego skweru zieleni, jak to się często Powtarza w naszym mieście, że ta polana powinna taka być, że wzorem wielkich miast tu padają różne porównania, Berlin, Paryż, Londyn i tak dalej, że o takie miejsca się dba w centrach miast, bo ludzie mają ochotę przychodzić tam i odpoczywać na kocyku. Ja mieszkam niedaleko, od czasu do czasu zdarza mi się wybierać na Wzgórza Piastowskie, a ostatnio nawet zrobiłem sobie mały prywatny eksperyment i wybrałem się tam kilka razy o różnej porze i nigdy tam nikogo nie, nie spotkałem, mimo że pogoda wydawałoby się idealna.
No tak. No to ja powiem podobnie. Mieszkam dwie minuty od, od, od Błoni Piastowskich i, i jak miałem psa, bo niestety ostatnio się z nim pożegnaliśmy, kiedy miałem psa, chodziłem tam czasami w, w okolicach właśnie parku, tak byłem tam codziennie. I też nie zauważyłem, żeby to było jakoś bardzo oblegane, to po pierwsze, a po drugie my tam mamy spotkanie Młodzieżowej Rady Miasta w trakcie takich cieplejszych dni i też nie widzieliśmy tam żadnych osób. Jedyne osoby, które widzieliśmy, to były starsze panie będące na siłowni, które w rozmowie z nami mówiły, że jednoznacznie byłoby fajnie, gdyby tam powstał jakiś budynek, bo w sumie okej, trawa trawą, ale co z tego, skoro nikt z niej nie korzysta i tak naprawdę ludzie się obudzili dopiero, kiedy zaczął powstawać jakiś projekt, który dodałby jakieś funkcje, tak? Bo my nie zabieramy funkcji, dalej tam będzie można leżeć, dalej tam będzie można odpoczywać, dalej będzie można tam leżeć na trawie, ale to wszystko będzie z...
No to skąd, to skąd biorą się twoim zdaniem to, tego rodzaju głosy? No to nie są głosy bardzo młodych ludzi, ale też nie ludzi w mocno zaawansowanym wieku. No weźmy Grześka Lipca, który bardzo mocno się w to zaangażował. On mówi, to jest ten teren, który ja pamiętam od czasów dzieciństwa. Moi sąsiedzi, którzy są już zaawansowani wiekiem, chcą mieć tam taki teren dziewiczy, nazwijmy to, a jeśli pojawiają się jakieś pomysły na jego aranżację, to tu padają sformułowania, może jakiś ciek wodny, może jakaś kawiarenka, jakaś lodziarnia. Tak sobie pomyślałem, że gdyby ktoś uznał, że jest to świetny punkt na sprzedaż lodów chociażby, to już dawno tą lodziarnię ktoś by tam otworzył. Natomiast no, póki co nikt nie wpada na taki pomysł. No i teraz mamy takie, takie zderzenie dwóch jakby racji, tak?
No tak, ale to też kawiarnia przecież miała być kiedyś w Zoku, tak? Powstał tam specjalne miejsce, była przez jakiś czas kawiarenka, ale nikt już z niej nie korzysta, bo też czasy się trochę zmieniły i ludzie jak chcą iść do kawiarni, to idą na miasto <laughs> przede wszystkim.
Tam nawet była przez, przez lata taka kawiarenka, tak.
To po pierwsze. A po, po drugie, miasto przygotowało pewny koncept, tak? On jeszcze nawet nie został podany pod konsultacje społeczne, także tr- trudno w ogóle mówić o jakichkolwiek protestach mieszkańców, bo przeciwko czemu oni protestują, jak to jest dopiero rzucenie jakiegoś pomysłu i on nawet nie uzyskał jeszcze ostatecznej akceptacji, on w ogóle jest po prostu takim...
Tak na dobrą sprawę to nikt nie wie, co, co tam może powstać i czy w ogóle powstanie.
Dokładnie. I też Urząd Miasta nawet w ogóle się zastanawia, jak to ma wyglądać. Też nie jest tak, że na przykład to, co my wymyśliliśmy, będzie w jakikolwiek sposób potem zrealizowane.
Zrealizowane.
To jest, ja też, ja nie, ja nie wiem, ja w ogóle się zastanawiam, czemu, czemu z takich tematów w mieście robi się takie wielkie problemy, bo w innych miastach to wygląda tak, że miasto jak ma pomysł, To go ogłasza, ludzie mają czas, żeby się z nim zapoznać, a dopiero potem są robione konsultacje. I, i tak samo wygląda tutaj w mieście, tak?
No tutaj teoretycznie konsultacje mają być. Miasto zapowiada, radni zapowiadają, że rzeczywiście będą tutaj konsultacje.
Dokładnie. Ja też rozmawiałem z, z, z radnymi, rozmawiałem z, z Urzędem Miasta i wiem, że takie konsultacje będą. My zrobiliśmy je szybciej, bo my jesteśmy ciałem niezależnym i robimy je kiedy chcemy, tak? Młodzi zauważyli taki problem. Ja sam byłem przeciwko budowie tam jakiegokolwiek boiska, bo mieszkam obok i sobie tego nie wyobrażałem, ale jak pogadałem z młodymi, tak, spotkaliśmy się i pokonsultowaliśmy to, to faktycznie można zrobić coś fajnego, jednocześnie zachowując starą funkcję. I gdyby tylko ludzie, którzy teraz tak bardzo protestują, otworzyli się na jakąkolwiek dyskusję i nie, nie mówili tylko, że jest jedna forma wyjścia z sytuacji, czyli nie budowanie tam budynku, tylko są różne drogi, no to, to by byłoby okej, tak?
A twoim zdaniem okolice Tatrzańskiej, Wzgórza Piastowskie wymagają rewitalizacji?
A...
To jest dobry pomysł twoim zdaniem, ale też pewnie twoich kolegów i koleżanek, żeby w końcu ta górka odżyła, żeby no, mogła działać i to nie działać tylko zimą, jak już spadnie śnieg, bo z tym bywa bardzo różnie, tylko żeby mogła funkcjonować jako, jako obiekt całoroczny. No, mówi się tam o igielicie. Oczywiście igielit jest wielofunkcyjny, bo jak na niego spadnie śnieg, to już nie jest igielitem, tylko jest stokiem zwykłym narciarskim.
Mhm.
Do tego jakieś e, trasy rowerowe, jakieś boiska do siatkówki. Jest pomysł, żeby to wszystko rzeczywiście zostało jakoś zagospodarowane. Natomiast są tacy, którzy już mówią wprost, a nam podoba się Tatrzańska i jej okolice właśnie takie, jakie są.
No to ja nie wiem, co mi się podoba, bo jak podoba mi się rdzewiejący metal, no to, to super. No, młodzieży się to nie podoba i my też powiedzieliśmy panu prezydentowi, że Młodzieżowa Rada będzie to, ten projekt w pełni popierać, tak? Bo to jest coś dla nas. W Zielonej Górze nie ma zbyt wielu miejsc rekreacji, tak samo, no, okej, okay, możemy codziennie chodzić na basen, <laughs> ale ile można chodzić na basen, tak?
No i dlatego są tacy, którzy mówią, chcecie lodowisko w Wrotkarni, proszę bardzo, postawcie ją pod C R S-em.
To nie jest do końca trafiony pomysł, bo jest jakaś koncepcja, ta, która przedstawia się jako jakiś ośrodek sportów zimowych. To wszystko ma być zrobione w taki sposób, że na przykład gdyby powstało to lodowisko, to tam oczywiście byłby jakiś magazyn sprzętu sportowego, który byłby tańszy, bo nie każdego stać na to, żeby sobie kupić narty, łyżwy i inne potrzebne rzeczy, tak? Miasto ma pewien koncept na to i według mnie ten koncept jest w miarę przemyślany. To jest coś, co już dawno się nie zdarzało w Zielonej Górze, żeby, żeby inwestycja była w tak długi sposób. Ja o tym, że lodowisko ma powstać, słyszałem już dawno temu i wtedy to nie było takie pewne, bo Urząd Miasta stwierdził, że chce jak najbardziej to przygotować w taki sposób, żeby to serio było logiczne wszystko, tak?
No i dochodzą do tego jeszcze w tej chwili aspekty finansowe, bo mówi się wyraźnie, pewnie nie byłoby miasta stać na to, żeby zbudować taki kompleks.
Mhm.
Nie mówię już o, o lodowisku, ale o całej rewitalizacji Wzgórz Piastowskich, ale okazuje się, że są celowe środki w Unii Europejskiej, które mogą zostać przeznaczone na tego rodzaju rewitalizację. Czyli wkładamy powiedzmy dwa miliony, wyciągamy tych milionów dziesięć i wtedy możemy coś stworzyć.
No tak, ale to też jest, bo ja też rozmawiałem z Anią z F trzynaście i Z jednej strony jestem w stanie zrozumieć ich argument, że można to zrobić w innym miejscu, ale z drugiej strony, jeżeli wszystko się zrobi jako kompleks, tak, wszystko będzie obok siebie, czyli tak naprawdę będzie jednym jakimś obszarem, to to będzie miało szansę na pozyskanie większej ilości pieniędzy. I też trzeba w taki sposób myśleć, że, że jeżeli lodowisko powstanie w tamtym miejscu, a nie powstanie na drugim końcu miasta, to to nie będzie tworzone jako dwie osobne inwestycje, tylko to by była jedna inwestycja, czyli to by było na pewno tańsze, tak? To też trzeba, trzeba myśleć trochę bardziej czasami logicznie i czasami trzeba się zastanowić nad niektórymi rzeczami, bo, bo to łatwo jest wszystko protestować, tak? Ale niełatwo jest pomyśleć w to w taki sposób, żeby to zrobić. Jestem przekonany w stu procentach, że gdyby ci ludzie usiedli chociaż na tydzień i, i pracowali tak, jak pracuje pan prezydent albo jak pracuje Urząd Miasta, to by zobaczyli, że to nie jest wcale takie łatwe. I ja też to zobaczyłem jako Młodzieżowa Rada Miasta i my też krytykujemy bardzo dużo rzeczy. Przecież my zostaliśmy ostatnio zwyzywani od nazistów, faszystów i innych rzeczy, jeżeli chodzi o plac bohaterów Westerplatte. To się też nie podobało jakoś super panu prezydentowi, co my powiedzieliśmy. Powiedzieliśmy, tak, ale powiedzieliśmy to w spokojny sposób. Zrobiliśmy tak jak normalni ludzie, nie wychodziliśmy, nie krzyczeliśmy.
No, wypracowaliście zdanie jako młodzi ludzie, że nie odpowiada wam pomnik na bohaterów Westerplatte.
Dokładnie i, i według mnie tak to powinno wyglądać. To by było też fair, gdybyśmy wszyscy przestali właśnie tak się przekrzykiwać i robić nie wiadomo jakie protesty bez powodu, tylko jednak poszli i pogadali na kawie, bo to chyba jest...
No, radny Robert Górski mówił ostatnio, że mamy grupę absolutnie dyżurnych protestujących i on sam osobiście mówi, że już przestaje zwracać na to uwagę. Mówi, bo gdzieby cokolwiek nie miało się wydarzyć, pojawiają się mniej więcej te same osoby, które za każdym razem stoją w opozycji do każdego pomysłu. Jeden z urzędników mówił mi tutaj, że prywatnie rozmawiał z, z jedną z osób z jednego z zielonogórskich stowarzyszeń i ona mówi, słuchajcie, każde wasze działanie, każda wasza chęć jako urzędników to jest dla nas woda na młyn. My nic nie musimy robić. Po prostu wychodzimy i mówimy, że nam się nie podoba. I ten głos jest wtedy słyszalny, on się przebija. Można odnieść wrażenie, nie wiem, czytając prasę, spoglądając na to, co się dzieje w internecie, że mamy tutaj naprawdę jakiś bardzo duży ruch, który no, oprotestowuje jakieś bardzo złe inwestycje, które, które mają się wydarzyć w Zielonej Górze, ale jak się przyjrzeć temu bliżej, no to rzeczywiście już nie będzie tak, że to wszyscy wychodzą, wszyscy protestują, wszystkim się wszystko nie podoba.
Ja powiem tak. Ostatnio pracujemy nad nowym regulaminem konsultacji społecznych w mieście i Młodzieżowa Rada też bierze w tym udział, Stowarzyszenie Młodzi Lokalni też bierze w tym udział, czyli jakiś udział młodzieży jest, jest zauważalny. I nie wiem, czy Zielona Góra jeszcze jest gotowa na konsultacje społeczne, bo trochę mnie denerwuje to, że u nas grupy społeczne, które dorosłych, bo na przykład młodzi lokalni, Młodzieżowa Rada Miasta, przecież my nie jesteśmy żadnymi politykami, tak? Robimy, robimy swoje, robimy to w jakiś fajny sposób, a to, to w jaki sposób zachowują się dorośli w niektórych miejskich jakichś ruchach, mm, trochę mnie przeraża, bo to nie jest, to nie jest w ogóle, to nie jest...
A może to jest polityka po prostu?
Oni chcą konsultacji społecznych, a z drugiej strony robią coś, co jest przeciwne w ogóle konsultacjom społecznym, bo konsultacje społeczne to jest wypracowanie jakiegoś konsensusu, a przekrzykiwanie się i próbowanie stworzenia czegoś na siłę, tak? Czyli że my się nie zgadzamy z miastem i musi być tak, jak my chcemy, no to, to, to nie są konsultacje społeczne i w taki sposób nigdy nie spowodujemy, że Zielona Góra będzie w jakiś sposób bardziej samorządowa i, i bardziej jednolita, jeżeli chodzi o, o pomysły. No bo jeżeli będzie się za każdym razem wszystko krytykowało, tak? I mówiło, nie, my chcemy inaczej, zamiast przyjść i porozmawiać, że można zrobić to w taki sposób, żeby pogodzić obie strony, no to
No zobaczymy, jak będzie ten regulamin konsultacji. Jest na ukończeniu teoretycznie. E, powinien on być gotowy już, jeśli się nie mylę, we wrześniu, w październiku. Wtedy powinien wejść w życie, nazwijmy to. No i może, skoro wszystko uda się trochę na zasadzie konsensusu wypracować, zapisać, jeśli będą jakieś ramy, no to będzie to jakiś wyznacznik, tak? Będzie dokument, który jasno stwierdza, jak te konsultacje mają być przeprowadzone.
no tak. My też, my też dlatego jeszcze nie, nie, nie podjęliśmy ostatecznej decyzji, bo Młodzieżowa Rada jeszcze nie podjęła ani jednej uchwały, ani jednego wniosku, ani jednego stanowiska w sprawie Błoni Piastowskich, tak? My tylko póki co zrobiliśmy konsultacje społeczne i bronimy głosu młodzieży, tak? Staramy się, żeby on był zauważalny, ale we wrześniu też nie wiadomo, czy, czy tak szybko akurat wejdzie ten regulamin, bo my jeszcze nie mieliśmy ostatecznego spotkania i to też jeszcze nie jest taka pewna sprawa.
No teraz wakacje, wiadomo, że trochę inaczej ten czas płynie.
Yy, dokładnie. Yy, My też czekamy właśnie na to, aż powstaną oficjalne konsultacje miejskie na ten temat i my też będziemy starali się w większej grupie młodzieży jeszcze raz to poruszyć, tak, bo może się okazać, że akurat u nas były osoby z budowlanki, z L O jeden, które czasami mają tam W F w, w takich okresach czerwcowych.
No mogą inaczej na to spoglądać ci, którzy mieszkają na Pomorskim, tak?
I mogą inaczej na to spoglądać i dlatego my też będziemy chcieli jeszcze raz przeprowadzić konsultacje i sobie przyjmujemy za minimum tysiąc pięćset głosów w konsultacjach. Także
I to byłaby twoim zdaniem reprezentatywna próba?
wydaje mi się, że tak, tym bardziej, że to będzie we wszystkich szkołach, tak? Tam parę procent z każdej szkoły. Jeżeli dyrektorzy się zgodzą na więcej, to będzie dla nas jeszcze lepiej, bo, bo przecież każdy i, i więcej głosów, tym lepiej w takich sprawach. I zobaczymy, co powie młodzież, bo my też się jakoś nie upieramy, tak? My po prostu pokazaliśmy jakiś pomysł. Jest nam trochę smutno, że nie został on zauważony przez wszystkich i, i trochę działało to na zasadzie psychologii, tak? Czyli nie my będziemy wspierać mieszkańców, którzy są przeciwko, a waszego głosu w ogóle nie pokażemy, bo nam się nie podoba, tak? Ta, ta, niektórzy dziennikarze trochę tak, tak postępowali i może tego nie mówili na głos, ale odczuwałem te, taki sposób myślenia, co było trochę słabe, bo jednak dziennikarz powinien być bardziej rzetelny, tak, i niezależny i jeżeli ma jakieś zdanie na dany temat, to i tak daje drugiej stronie się wypowiedzieć. Mówi się trudno i mamy nadzieję, że w następnym roku ruszamy też z innymi tematami, tak, bo młodzi, młodzi mówią, to jest Program, który wymyśliłem niedawno i on tak naprawdę teraz tylko trzy razy został y, zrobiony, a od września my cały czas będziemy działać i też nie będzie tak, że młodzież będzie cicha w tym mieście. My będziemy mówić, co chcemy, bo, bo od tego jesteśmy.
No, chcecie, żeby wasz głos był słyszalny, no i bardzo dobrze, kiedy, kiedy słychać i widać.
Dokładnie.
No to teraz jeszcze porozmawiajmy o czymś, co będzie miało miejsce w Zielonej Górze. Zbliżają się wielkimi krokami Światowe Dni Młodzieży. Mówię przede wszystkim o tych krakowskich, ale okazuje się, że jeśli chodzi o Światowe Dni Młodzieży, to Zielona Góra będzie w tych dniach partycypować. Przede wszystkim no, z tej prostej przyczyny, że będziemy tutaj mieli młodych ludzi, którzy przyjeżdżają z różnych zakątków świata i tak się składa, że będą rozlokowani w Zielonej Górze. Z tego co wiem, pani prezydent poprosiła was, żebyście wspomogli tutaj swoją pomocą ten projekt.
Tak jest. Tutaj księża, który to, którzy to prowadzą, są akurat bardzo dobrze do tego przygotowani i, i nie wątpię, że Boliwijczycy, Francuzi, Hiszpanie, Włosi, którzy do nas przyjadą, będą zadowoleni. My też wspieramy cały projekt i, i właśnie w środę ruszy oficjalnie już strona internetowa, na której będzie można się zapoznać z programem, całym harmonogramem pobytu u nas tych osób. My też chcemy zaprosić mieszkańców miasta do udziału w, w, w tym, co się będzie działo, bo to też będą takie momenty, w których oni będą mogli razem z nami uczestniczyć. Zresztą będzie też powstawał między innymi mural w mieście, który będzie pamiątką po Światowych Dniach Młodzieży. To jest akurat nasz pomysł. Także dużo fajnych rzeczy będzie się działo. Fajnie, że do nas przyjeżdżają młodzi ludzie.
No i fajnie, że przyjeżdżają no, z drugiego końca świata czasami, tak?
Dokładnie, tak. Będzie można poznać zupełnie inny sposób myślenia, tak inne kultury, to, to, to jest pod tym względem bardzo, bardzo fajna sprawa. A my się zaangażowaliśmy tak jak zwykle, bo Młodzieżowa Rada Miasta raczej w mieście nie śpi i jak jest jakaś sprawa, to my zawsze pomagamy urzędowi, jeżeli się zgłosi, także my jesteśmy zawsze otwarci na takie fajne pomysły.
A Młodzieżowa Rada Miasta powinna mieć swój budżet?
Powinna mieć swój budżet i ten temat poruszamy za każdym razem, kiedy tylko możemy, aczkolwiek póki to jest rozwiązanie pośrednie, czyli jesteśmy finansowani przez różne stowarzyszenia i, i mamy pieniądze na delegacje, tak na jakieś wyjazdy studyjne, kiedy musimy zobaczyć, jak młodzieżowe rady działają w innej Polsce, w, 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 w innych częściach kraju, żeby, żeby zobaczyć jakieś fajne, dobre praktyki.
W innych częściach kraju. Mhm. Bo wszyscy się zastanawiają, dobrze byłoby, gdyby ci młodzi ludzie rzeczywiście mieli jakiś budżet po to, po to, aby ta Młodzieżowa Rada no, nie była tylko takim sobie ciałem, które nic nie może, poza tym, że może coś powiedzieć.
Mhm. My też, my też się zastanawiamy, mhm.
Tylko pytanie, jaki to budżet powinien być?
To, to jest też, to jest problem przede wszystkim prawny, tak, bo miasto chciałoby nam dać budżet, ale trochę się boi przede wszystkim pana wojewody i urzędu skarbowego, bo to chyba są najgorsze rzeczy, jakie mogą <laughs> spotkać miasto i się nie dziwię. My myśleliśmy z panem prezydentem, żeby zrobić budżet obywatelski dla młodych, czyli budżet młodych. Zobaczymy, jak to dalej pójdzie. Zresztą chcę się teraz z panem prezydentem spotkać, żeby o tym porozmawiać, bo to był temat tak rzucony na początku kadencji i musieliśmy się też do tego trochę przygotować.
Mi teraz przyszło do głowy, że skoro radni mają tak zwane swoje kieszonkowe, oczywiście to jest bardzo głupia nazwa i nie, nieszczęsna, ale dysponują jakimiś budżetami, które mogą przeznaczać na różnego rodzaju małe inwestycje gdzieś tam w tych okręgach, w których ich wybrano.
Mhm.
Czasami chodzi o jakieś prozaiczne rzeczy, czasami o rzeczy trochę większe. To może to mógłby być taki sam budżet, skoro radni mają określoną pulę, to dlaczego Młodzieżowa Rada nie miałaby podobnej?
No tak. Znaczy to, to jest tak naprawdę jedyna rzecz, którą trzeba finansować, bo my też na początku nie wiedzieliśmy do końca, jak będzie wyglądało funkcjonowanie Młodzieżowej Rady Miasta, ale my też po pierwsze dużo rzeczy możemy dostać w urzędzie bezpośrednio, czyli na przykład jak chcemy wydrukować plakaty, to się zgłosimy do Wydziału Sportu i Turystyki, bo mają fajną drukarkę, oni to wydrukują, tak, to nie będzie dla nich żaden problem. Jeżeli chcemy dostać jakieś nożyczki, papier, kartki na konsultacje młodzieżowe, to też zgłosimy się i dostaniemy to bez potrzeby tworzenia oddzielnego budżetu na tą, na tę sprawę, bo miasto po prostu ma takie środki, tak? To jest zawsze jakoś za, zabezpieczone. Także do, do takich rzeczy nam budżetu nie potrzeba.
Czyli fajnie byłoby, jakby budżet był na konkretną rzecz, ale no bez upierania się, tak.
Tak naprawdę jedyną, tak naprawdę po tej półrocznej pracy, którą przeszliśmy i nawet już trochę więcej niż półrocznej, yy, zobaczyliśmy, że budżet nam taki typowy nie jest potrzebny, bo dużo rzeczy da się po prostu załatwić tak poza budżetem oficjalnym, ale przede wszystkim fajnie by było, gdyby stworzyć budżet na inwestycje, które chciałaby młodzież w mieście, tak? Przede wszystkim na przykład mi brakuje cały czas w mieście Centrum Inicjatyw Młodzieżowych i to też zostało poruszone na konsultacjach społecznych. Młodzi powiedzieli, że chcą akurat, żeby takie centrum powstało przy Wrotkarni. Zobaczymy, czy to się uda zrobić. Świetlic, w których można robić inne rzeczy niż tylko przychodzić i czytać książki albo odrabiać lekcje.
A mi się bardzo podoba to, że wy pokazaliście, że młodym ludziom się w ogóle chce, bo mamy taki utarty schemat, że młodzi ludzie to teraz siedzą gdzieś przy komputerze i łupią w gry po sieci, a niekoniecznie mają ochotę się w coś zaangażować, a jeśli, jeśli jeszcze mają to zrobić za darmo, to już w ogóle im się nie chce. Ja z tobą rozmawiam pierwszy raz, ale rozmawiałem z swoimi kolegami i z koleżankami i ja jestem pod bardzo wielkim wrażeniem tego, jak jesteście przygotowani, przygotowani merytorycznie, jak się was słucha, tak, myślę, że nie jeden dorosły radny mógłby się uczyć od was poprawnej polszczyzny. Chociażby, bo niektórzy mają z tym problem i ja się cieszę, że, że, że są młodzi ludzie, którym, którym się chce i zastanawiam się zawsze gdzieś tam na końcu, kiedy wam się znudzi.
Są takie dni, kiedy nam się nudzi. Przede wszystkim nawet nie nudzi, ale nie mamy siły na niektórych ludzi. <laughs> I, I czasami mamy takie chwile zwątpienia, szczególnie kiedy chcemy coś zrobić, a nie zauważymy żadnego odzewu z drugiej strony i to jest najgorsze. Tak też było przy okazji konsultacji młodzieżowej, kiedy dyrektorzy nas zapraszali i przychodziliśmy, a nie było uczniów na konsultacje i, i na przykład kiedy konsultowaliśmy sprawy obywatelskie, czyli nowy regulamin konsultacji społecznych, stworzenie telefonu alarmowego, w którym można było zgłaszać różne sytuacje w mieście. Um, mieliśmy na spotkaniach dziesięć osób, dwadzieścia, które były dla nas kompletnie fajnie, że byli, ale <laughs> w żaden sposób nam nie pomagali, bo w samej Młodzieżowej Radzie jest trzydzieści osób i to dla nas nie był żaden głos y, pomocniczy, tak? Mm, także czasami są takie dni.
No ale taka jest brutalna rzeczywistość, no po prostu. Paweł Skibiński, przewodniczący, e, przewodniczący, dobrze powiedziałem, Młodzieżowej Rady Miasta, był dzisiaj naszym gościem.
<laughs> Dziękuję bardzo.
Dzięki serdecznie, Paweł, za rozmowę.